Niepokonany u siebie Widzew Łódź w jedenastej kolejce P K O Bank Polski Ekstraklasy podejmuje chcącą odskoczyć od strefy spadkowej Koronę Kielce. Koronę, która na wyjeździe w tym sezonie jeszcze nie wygrała. W piętnastej minucie Rafał Mamla nokautuje w polu karnym Frana Alvareza i Imada Rondicza, ale po dłuższej chwili zastanowienia pan Daniel Stefański nie zostaje zaproszony do monitora. Nie mamy analizy V A R, a więc nie ma mowy też o rzucie karnym. Gramy dalej. To już osiemnasta minuta, doskonałe podanie do Kamila Cybulskiego. Cybulski wychodzi sam na sam z Mamlą, ależ fatalna decyzja. No za szybko chciał tutaj to wszystko efektownie skończyć Cybulski i uderzenie, które miało przelobować bramkarza Korony, okazało się fatalne w skutkach. Piłka poszybowała wysoko ponad poprzeczką, a to już Mariusz Fornalczyk. Fornalczyk broni Gikiewicz. Co tu zrobił Adrian Dalmau? Jak on nie wpakował piłki do pustej bramki? To powinien być gol dla przyjezdnych, ale też fantastyczna akcja Fornalczyka, interwencja Gikiewicza. No i zobaczmy raz jeszcze, ależ miał tutaj pecha Dalmau. To powinien być gol, ale ciągle zero do zera. A teraz Widzew, jakże ładna akcja i tym razem w polu karnym fantastycznie zachował się Fran Alvarez, ale doskonała interwencja Marcela Pięczka, który tym ślizgiem ratuje swoją drużynę. Ładna to była akcja Widzewa i już jesteśmy po drugiej stronie boiska. Po raz kolejny Fornalczyk, Fornalczyk, no i tym razem nie chciał podawać, tym razem sam chciał kończyć akcję i piłka w rękach Gikiewicza, bo ten strzał był zdecydowanie zbyt lekki, aby w jakikolwiek sposób zaskoczyć bramkarza Widzewa. Do przerwy bez goli, a po przerwie znów Fornalczyk, Fornalczyk i znowu przegrywa pojedynek z Rafałem Gikiewiczem. Jeszcze piłka w pole karne, ale no oczywiście to uderzenie wprost bramkarza i bardzo lekkie, tylko złapać się za głowę. A więc wciąż zero do zera i Widzew rusza do ataku. Niezłe dośrodkowanie Kastratiego na głowę Imada Rondicza, no ale ten strzał napastnika Widzewa bardzo niecelny, nieczysto trafił w piłkę i futbolówka daleko, daleko obok słupka. Kerk w polu karnym, zagranie do Cybulskiego, ale ratuje Koronę Marcel Pięczek. Doskonała interwencja i nie ma gola dla Widzewa. sześćdziesiąta piąta minuta na zegarze. Piłka przed pole karne. Mateusz Żyro, Żyro z dystansu, ależ doskonała parada Rafała Mamli. Rafał Mamla ma dwadzieścia jeden lat. No i naprawdę świetnie spisuje się w bramce Korony Kielce w tym spotkaniu.
W osiemdziesiątej minucie rzut wolny dla Korony. Dawid Błanik odbija Gikiewicz, jest gol! Shuma Nagamatsu pakuje piłkę do siatki i to Korona prowadzi w tym spotkaniu. Ależ znakomite decyzje trenera Jacka Zielińskiego. Błanik i Nagamatsu weszli na murawę w sześćdziesiątej drugiej minucie i to oni przyczyniają się do tego, że ekipa z Kielc prowadzi w Łodzi. Strzał Błanika, piłka, widzimy to w powtórkach, odbiła się jeszcze od Kerka, zmyliła Gikiewicza. Ten z tym strzałem jakoś sobie jeszcze poradził, no ale z dobitką Nagamatsu już nie. Japończyk się cieszy, Korona świętuje, Korona prowadzi w Łodzi jeden do zera i Korona ostatecznie wygrywa z Widzewem jeden do zera. Ogromna radość, bo to pierwsza porażka Widzewa u siebie, pierwsze zwycięstwo Korony na wyjeździe. Dzięki temu drużyna prowadzona przez trenera Jacka Zielińskiego awansuje na dwunaste miejsce w tabeli i w tej chwili ma tylko cztery punkty straty do Widzewa Łódź. Widzew Łódź, Korona Kielce zero jeden. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.